Siemanko widzowie, cześć, jestem Daniel i dzisiaj nagramy sobie odcinek, jaką rangę uda mi się wbić przez jedną rundę. Jestem tu nowy i zachęcam was do subskrypcji, bo będę nagrywał więcej takich filmów. Obecnie mam platynę 2 i 85% i zobaczymy, jaką uda mi się wbić rangę po tej rundzie. Polecimy sobie na żółwie. To jest ogólnie moja ulubiona miejscówka i ja tam zawsze latam. Piszcie w ogóle w komentarzach, jaka jest wasza ulubiona miejscówka. I piszcie w komentarzach swojego main skina. Moim main skinem jest manekin. Nie wiem dlaczego, ale mega mi się podoba. Piszcie w komentarzach, jaki jest wasz. Bo jak wbijemy u mnie tutaj 1000 subów, to zrobimy wielkie losowanie o... W sumie to jeszcze nie wiem, może o 2800 fałdolców. Ktoś dostanie kartę z fałdolcami, ale to dopiero jak wbijemy 1000 obserwujących. To jeszcze długo, bo dopiero zaczynam, więc... Ale jak już wbijemy, to ktoś będzie tym szczęśliwcem i wygra. Jedyne co trzeba zrobić, to po prostu być obserwatorem i tyle. Dobra, z tego co widzę, to leci tutaj jeden typ, więc będzie walka, ale ja polecę na różowego, bo jak coś, to na różowym żółwiu jest lepszy lód. Mamy tu tą skrzynkę z tamtego sezonu, mityczną i zwykłą, a tą mamy tylko... Oj, oj, granatnik, myślę, że to mamut. Dobra, i pompa, nieźle. Chociaż nie przypadam za tą pompą, ale no zawsze może być. O nie, dostaję. Wypijemy. Może tu nie przybiegnie. Jak będzie jechał na tyrolce, to dostanie laser. Chyba on się chowa za tym tam. Chyba że puścimy mu tam jednego granata. Dostał? No teraz nic. Rzucimy mu granaty.
Krak? Ucieka. Dobra, walimy bombę do niego. I wjeżdżamy w niego. Gdzie on jest? Dead? Dobrze, mamy pierwszego fraga. To był jakiś goldzik, więc... Ale każdy frag się liczy. Dobra. Albo w sumie to tu... A nie, dobra. Jeszcze sobie te beczki rozwalimy. I idziemy tutaj na drugiego żółwia i mamy tutaj launchpada. I dlatego właśnie lubię tę miejscówkę, bo często tu leci mi zawsze tak jeden typ. I można mieć fraga i jak widzicie mam nawet git loot. A tutaj, jak sobie polecicie tutaj i zbierzecie trochę kamienia, to macie full kamienia. Więc dodatkowo macie dużo, mega dużo matsów. Dlatego ja tu tak często latam. Może i nie ma tutaj żadnego medalionu, mityka, ale za to jest git loot. Potem zabijemy jakiegoś medalionistę. To ten. Dobra, i widzicie? Nie wiem ile tu z 20 sekund biłem kilofem i już mamy full metalu. Może, Boże, przepraszam, cegły. Dobra. Zbierzemy sobie drewno. Też się przyda, każde macy się przydadzą. Przeładujemy sobie bronię. Przydałby się nam w sumie jakiś mamut. Albo na pewno lepsza pompa. Jest git, ale ja wolę tą wolną. Piszcie w komentarzach, czy w ogóle wolicie wolną, czy szybką pompę. I piszcie też w komentarzach, czy wolicie bardziej snajperkę, czy mamuta, bo ja osobiście wolę mamuta, ale ta snajperka w tym sezonie też jest nawet git. Dobra, możemy w sumie zrotować. Tutaj jeszcze zbierzemy sobie to drewno. Tu mamy skrzynkę. Możemy pójść zobaczyć. O, tak. Tego właśnie szukaliśmy. Snajperka. Ten granatnik też jest fajny, bo można rozwalać ścianę i kogoś trafić. Ale snajperka dla mnie jest zdecydowanie lepsza. Możemy sobie pójść na czarny rynek, bo... Co to jest? Dar chciwości. Otrzymujesz dodatkowe sztabki złota z pojemników po likwidacji. Ale niestety już mam jakiś dar, więc nie wezmę go.
Chociaż jak będziemy mieli tu samochód, to też możemy pojechać rozwalić ten samochód z tymi botami. Tam zawsze wypada jakiś mityk. Ale to zaraz pójdziemy najpierw na ten czarny rynek zobaczyć, czy ktoś tam jest. Chyba nie wiem, czy kogoś tu nie ma. Bo mamy auto jakieś. Tylko to jest najgorsze, bo tu często ogólnie na tym czarnym rynku często ktoś kampi. To jest właśnie taka taktyka, że idą medalioniści, rozwalasz go i masz free. O, właśnie. Oj. Nietrafione. Dobra. Zobaczymy, co on zrobi. Albo dobra, zrobimy tak. Uciekniemy. I spróbujemy go na daleko wziąć. Chociaż on w sumie może też... Nie wiem, no tak się trochę boję. Ale zobaczymy. Dobra, zajdziemy go... O, tak, to jest plan. Możemy go też zajść od drugiej strony, w razie czego. O, słyszę kroki. Dobra. O, chyba się teleportował się kibelkiem. Chyba tu gdzieś jest. Dobra, dobra. On chyba uciekł, się przestraszył mnie. Ale tu jest kolejny. Nie wiem, coś on tu rozwala. Możemy go w sumie zajść od tyłu. Ale nie wiem, czy to jest ten sam, czy jakiś inny. Chyba jakiś inny.
Dead? Dobrze. O to właśnie chodziło. Teraz mamy tutaj dobrą pompę. Oczywiście nie bierzemy tej pałki, bo nie jestem, nie powiem kim. To jest najgorszy item w tym sezonie. Nie wiem, kto gra z tego, to normalnie... Ach, nawet nie mam słów co powiedzieć. Nienawidzę tej broni. Znaczy no nawet nie wiem, czy to można nazwać bronią. Jakiejś pałki. Jedzie tu kolejny typ. Wiem, widzowie, że trochę tak kampię i ten, ale po prostu gram bezpiecznie, bo nie chciałbym zginąć. Każdy ma swoją taktykę. O nie! Zostawiłem... Ajajaj. Zostawiłem tą snajperkę. Dobra, w sumie to ja bym stąd uciekł troszeczkę, bo już w sumie zabiliśmy jednego typa, to nie potrzebujemy więcej. Zobaczymy zaraz trochę, tu pójdziemy zobaczyć tego bota. W sumie to jesteśmy na środku strefy, te. Nie wiem, co możemy zrobić. Poszukać jakichś fragów. O, kupimy tą broń. To jest chyba mój ulubiony karabin, bo on jest mega fajny. Piszcie w kom, czy wy też go lubicie. Dobra, weźmiemy sobie w sumie... Serio? Serio? Halo? Jade? Halo? Nie, no jeszcze ją uderzyłem. Poczekajcie, widzowie, chwilkę. Przepraszam, bo kolega do mnie dołączył i wiecie, nie chciałem, żeby coś tam mówił. Boże, no co za debil. Kto tak jeździ? Dobra, uciekamy stąd tym autem. Mamy free auto, mamy free auto. Uciekamy, a oni niech się tam zabiją. Albo w sumie to się uleczmy i poczekajmy, będzie miał jeden mało typ. Boże, a ten bot nadal do mnie strzela. Będzie miał, jeden typ będzie miał mało, to go zabijemy na spokojnie. Dobra, o, dobrze, dobrze. I on tu przyjdzie po lód. I powinienem dostać 20.
20. No dobra, bo nie mogłem budować. Trochę, ale dostałem. Podjeżdża mnie. Pijemy biga. Chociaż trochę. 100! Dead? Brawo, dobrze, dobrze, dobrze. Mamy top 9. Jesteśmy w dobrej sytuacji. Co my tutaj mamy? Pistolet mamut. Właśnie tego szukaliśmy, widzowie. Tego właśnie szukaliśmy. To jest według mnie najlepsza broń w tym sezonie. To normalnie nie ma co mówić. Najbardziej OP broń. Mamy dwa przeładowania, co już daje, to jest double mamut. To można rozwalić ścianę i dawać typowi hita. Dobra, mamy dwa fragi, top 8. O nie, wyspa. Nie lubię tej wyspy bardzo. Dobra, możemy sobie w sumie wejść do tego auta i zobaczyć, jak ono tu wygląda. Boże, ale to auto wolno jeździ. Tragedia. Dobra, w sumie to wydupiamy to auto, bo tylko będzie nas słychać, a już powoli jest no właśnie. Powoli mamy late game, a nie widzę tego typa. To chyba niedobrze. Dobra, chowamy się do auta na chwilę. Na szybkiego biga. Chowamy się do auta. Top 8 nadal. Tylko nie mam pojęcia w ogóle, skąd ja dostałem strzała. W sumie to na plecach mamy medalionistów. Tego pójdziemy sobie tak trochę bokiem. Ale ten typ chyba, co ja go zabiłem, miał w ogóle 7 kryptokorniszonów. Ale o dziwo nie miał medalionu, bo przecież miał mitycznego mamuta, to nie wiem dlaczego, ale to w sumie dobrze, bo nie widać mojego pola, a ten medalion nie przyda mi się jakoś bardzo. Top 7 już zabili się. Tu tam są... Mamy typa. Ale mamy również mamuta. Dobra, gdzie on jest? Chyba na dachu. Chociaż nie mam pojęcia. On może teraz w sumie na nas coś kupił.
Dobra. Zakradniemy się do niego. Będzie myślał, że ja tam siedzę u góry. A ja tutaj się powoli do niego zakradnę. On chyba jest tu u góry. Gdzie on jest? Nie mogę go znaleźć w ogóle. No nie wiem, gdzie on jest. Ten typek. Nie mamy w ogóle nic też do rotate'u. Dobra, ja bym w sumie rotował, a go możemy przytrzymać w strefie. Bo trochę daleko mamy strefę, a możemy patrzeć, bo on tu też będzie zaraz musiał iść, bo już strefa nadrusza, nadciąga. Idzie. Dobra, on siedzi w strefie, ma mało HP. Ciekawe, gdzie wyjdzie. Ale ma i ma widzowie? Naprawdę. Lepszego się nie da mieć. Ale ćwiczę nad tym, więc... Dobra, bierzemy szybko to auto, bo tu jest medalionista. Dobra, i uciekamy. Jedziemy jak najszybciej do strefy. Mamy to 5. A auto nie ma paliwa, ale musimy się gdzieś zatrzymać. Zaraz wydupimy to. O nie, goni nas medalionista. Dobra, pijemy sobie biga. I może też jest opcja, że zaraz tu będzie ten typ, co nic mu nie dałem, bo ma właśnie takiego dobrego aima. Zobaczymy. Dobra, to lepiej od razu idźmy do strefy, bo później będą problemy. Mam tylko jedną apteczkę niestety i w dodatku jeszcze nic nie mam do rotate'u. Ale no musimy sobie jakoś poradzić. Zostało to 5. Na razie się nikt nie zabija. O, dobra. Właśnie się zabili, jak powiedziałem. Top 4. Może pójdziemy po wina. Może nam się uda zrobić wina.
Czekajcie, gdzie my mamy tą strefę? Jezus, ale wywaliło strefę 300 metrów. Ale nie widzę tu tego typa nigdzie. Może zginął w strefie w sumie, bo nie zobaczyłem na czat. To też jest możliwe, bo strefa po ile już bije? A, na razie po 2. To chyba. Chociaż nie wiem. Może miał mało HP, ale nie wiem. Dobra, już prawie jesteśmy w strefie. I na razie nikogo tu nie widać. O, teraz słyszę strzały. O, właśnie. Zabili się. Top 3. 3 fragi, trzecie miejsce. Dobra, na sekundę się zaboksuję. Dobra. Nie, szybko, szybko. Co to jest za... Nie wiem. Nie wiem w sumie, po co mi ten granatnik. W ogóle zauważyliście, widzowie, że mamy strefę na tym, gdzie <laughs> skąd przyszliśmy. Dobra, zejdziemy sobie tu na dół. Poczekamy, bo tutaj typ strzelał. Nie, nie dostał. Dobra, to chyba będzie mój koniec mojego żywota. O, właśnie. Dobra. To była nawet git runda. Zobaczymy, co dostaniemy. Dobrze. Ważne, że jest rank up, platyna 3. I ile dostaniemy procent? 34%. Nawet dobrze. To siemanko widzowie, widzimy się jutro.